Przedsiębiorców zmienia się platforma do zamówień publicznych. Po raz kolejny zostajemy najlepszą gminą do zamieszkania według Głównego Urzędu Statystycznego. Wypowiedz się w sprawie nowych konsultacji społecznych i miej wpływ na zmiany w gminie. Witam Państwa pierwszego sierpnia, Angelika Olejniczak i zapraszam na przegląd tygodnia.
Gmina Osielsko. w w w kropka osielsko kropka p l.
Ważna informacja dla przedsiębiorców. Powstała nowa platforma do prowadzenia postępowań publicznych e-zamówienia.
Urząd Gminy Osielsko informuje, że od pierwszego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, w związku z zakończeniem funkcjonowania e-mini portalu, postępowania o udzielenie zamówień publicznych będą prowadzone za pomocą platformy e-zamówienia, dostępnej na stronie internetowej e zamówienia kropka gov kropka p l.
Więcej informacji o platformie e-zamówienia znajdziecie klikając w baner na naszej stronie internetowej osielsko kropka p l.
Gmina Osielsko. w w w kropka osielsko kropka p l.
Gmina Osielsko ponownie została wybrana przez Główny Urząd Statystyczny najlepszym miejscem do zamieszkania. Jesteśmy pierwsi w województwie i czwarci w Polsce. Zapraszamy na materiał przygotowany przez T V P trzy Bydgoszcz.
Osielsko miejscem zamieszkania? Dlaczego właśnie tu? Czym przyciąga? O to najlepiej zapytać tych, którzy zdecydowali się w tej miejscowości osiedlić.
Uważam, że bardzo rozwojowe jest y, Osielsko jako osada i mi się wydaje, że tutaj no, jest ładnie, jest mikroklimat, dobrze się mieszka.
Chyba się ludziom dobrze mieszka.
Wszystko jest, czego potrzeba. Las jest, zaopatrzenie można zrobić, wylot na Gdańsk.
Najczęściej padające odpowiedzi to także sąsiedztwo Bydgoszczy i dobra komunikacja z tym miastem, przy jednoczesnym zachowaniu atutów małych miejscowości, czyli ciszy i spokoju. Zdaniem mieszkańców zaletą są również organizowane imprezy, rodzinne pikniki czy sportowe wydarzenia. Świadomy zalet gminy wójt dokłada do listy plusów także proekologiczne inicjatywy.
Dbałość o środowisko jest bardzo ważna, ale to zależy od zachowań ludzkich. Zwracamy na to uwagę. Z mniejszym lub większym skutkiem nam się to udaje. Natomiast generalnie no, atuty gminy są niepodważalne.
Gmina już po raz drugi stanęła na migracyjnym podium. To tutaj ludzie przeprowadzają się najczęściej. Według statystyk saldo migracyjne na pobyt stały wyniosło sześćset trzydzieści pięć, a na ten wynik składały się zameldowania i wymeldowania, których różnica wyniosła około dwieście osób.
Jeśli weźmiemy współczynnik migracji na tysiąc ludności, tutaj wyniosło to czterdzieści osób na tysiąc ludności. Jest to najwyższy wynik w naszym województwie wśród wszystkich gmin.
To również czwarty wynik w kraju. Gminę zamieszkuje prawie szesnaście tysięcy mieszkańców. Ale po takich rankingach można się spodziewać, że ludzi w Osielsku niedługo będzie więcej.
Gmina Osielsko. w w w kropka osielsko kropka p l.
Zapraszamy Państwa do udziału w kolejnych konsultacjach społecznych. Tym razem pytamy Was o sugestie do dwóch projektów. Budowę ulicy Jantarowej w Osielsku od ulicy Perłowej do Lazurowej oraz budowę ulicy Bluszczowej i Liliowej w Maksymilianowie.
Projekt zabudowy terenu znajdziecie na naszej stronie internetowej osielsko kropka p l w zakładce Drogi gminne. Na Wasze uwagi czekamy do dziesiątego sierpnia, a dzielić się nimi możecie wysyłając maila na adres drogi małpa osielsko kropka p l. W konsultacjach społecznych dotyczących projektu budowy ulicy Parowej w Osielsku nie wniesiono żadnych uwag.
Gmina Osielsko. w w w kropka osielsko kropka p l.
Urząd Gminy Osielsko informuje, że w celu zapoznania się z projektem dokumentu Strategia Rozwoju Gminy Osielsko na lata dwa tysiące dwudziesty drugi do dwa tysiące trzydziestego zostaje on udostępniony na bip kropka osielsko kropka p l, a także do wglądu w formie wydruku w punkcie informacyjnym Urzędu Gminy Osielsko w godzinach pracy urzędu. Formularze uwag i wniosków można składać osobiście w punkcie informacyjnym Urzędu Gminy Osielsko w godzinach urzędowania albo doręczyć do Urzędu Gminy Osielsko drogą korespondencyjną poprzez dowolnego operatora pocztowego albo drogą elektroniczną. Link do ankiety będzie aktywny w dniach od piątego sierpnia do dnia dziewiątego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Zachęcamy mieszkańców do zapoznania się z projektem i wyrażenia swojej opinii.
Gmina Osielsko. w w w kropka osielsko kropka p l.
Nowy numer przeglądu miesiąca jest już dostępny na naszej stronie. Gdzie byli mieszkańcy Niemcza? Przekonacie się za chwilę.
Gmina Osielsko. w w w kropka osielsko kropka p l.
Sierpniowy numer przeglądu miesiąca jest już na naszej stronie internetowej. Na okładce dyrektor Gminnego Ośrodka Kultury Marek Manuszewski, z którym przeprowadziliśmy długą i interesującą rozmowę. W środku znajdziecie wiele innych ciekawych treści. Zachęcamy do sięgnięcia po nasz miesięcznik.
Gmina Osielsko. w w w kropka osielsko kropka p l.
Zaangażowanie i ciężka praca się opłaca. Sołtys Niemcza Krystyna Lachowska odebrała nagrodę w konkursie na najlepsze upamiętnienie w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku Narodowego Święta Niepodległości zorganizowanym przez wojewodę kujawsko-pomorskiego. Nagrodą była wycieczka do Muzeum drugiej Wojny Światowej w Gdańsku.
Gmina Osielsko. w w w kropka osielsko kropka p l.
Zmieniamy temat i przechodzimy do doniesień sportowych.
Wiktoria Osielsko i N-Bike Academy otrzymały dofinansowania na organizację wydarzeń sportowych. Reprezentanci klubu N-Bike Academy kończą Mistrzostwa Polski w Boguszowie Gorcach. Zawodnicy dali z siebie wszystko i walczyli do samego końca. Gratulujemy wszystkim biorącym udział. Podsumowanie zawodów znajdziecie na Facebooku klubu.
Gmina Osielsko. w w w kropka osielsko kropka p l.
W miniony weekend klub Autojazda Mustang Żołędowo brał udział w Mistrzostwach Europy w Manchesterze. Na relacje z mistrzostw odsyłamy na media społecznościowe naszych speedrowerzystów.
Gmina Osielsko. w w w kropka osielsko kropka p l.
W tym tygodniu będzie słonecznie. Temperatura będzie się wahać między dwadzieścia sześć a trzydzieści jeden stopni Celsjusza. Dzisiaj, pierwszego sierpnia, obchodzimy Narodowy Dzień Pamięci Powstania Warszawskiego. Gmina Osielsko uczci pamięć poległych i w godzinę W zawyją syreny upamiętniające to wydarzenie. To już wszystko, co dla Was przygotowaliśmy. Pamiętajcie o subskrypcji kanału i łapkach w górę. Miłego tygodnia i do zobaczenia!